Cześć, siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku zrecenzujemy sobie kolejną fajkę elektryczną, która się nazywa Enso. Zapraszam do oglądania. Firma Enso ciężko było znaleźć, skąd pochodzi, skąd się wywodzi, ale chyba z Rosji, ale mają siedzibę, tam no, cztery mają siedziby na różne region-, regiony świata, także i w Europie mają na Węgrzech tam swoją siedzibę i też można wygodnie sobie sam to zamówić tą fajkę. I miałem okazję z niej palić na Shisha Messe chyba tego roku, albo i poprzedniego. I zawsze mi się ta fajka podobała, bo wygląda bardzo elegancko i wygląda na bardzo dobrze zrobioną. Ale niestety nie byłem zadowolony z jakości palenia, ale zobaczymy, może coś się zmieniło, może będzie teraz lepiej. No i mamy tutaj jeden egzemplarz, z którego możemy sobie zapalić. Jest całość bajecznie zapakowana i zobacz, jak to się otwiera. O, tak na boki i voilà. Tu jakiś motyw tutaj mamy japoński, chiński, azjatycki. I to mam fajeczkę, mamy taki fajny, chyba to nie jest skóra, to jest jakieś plastikowe, ale wygląda jak skóra. Jak się nie przyjrzysz, to ładnie wygląda. I mamy tutaj fajeczkę. Mamy szybka informacja, jak należy z tego korzystać. Dalej mamy wyciorki do czyszczenia fajki. Dalej mamy informację, do czego służą. Mamy cybuszek, mamy szczypczyki i mamy takie jakby jednorazowe cybuszki. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy taki wycior do czyszczenia tego metalowego pojemnika. Jest taka nawet, pomyśleli, taka tulejka, żeby móc włożyć to do środka, o, żeby ściągnąć te włoski. No i tam się to potem to czyści, żeby to ładnie doczyścić. Fajnie, że o tym pomyśleli. A nie tak, że po prostu macie, a jak sobie tam później umyjecie, to już wasza sprawa, nas to nie obchodzi. Mamy też jeszcze jakieś silikonowe końcówki. Oj, dużo tego, skomplikowane. X K było wiele mniej skomplikowane. Tutaj się dużo dzieje. Także trochę dostudiujemy i zaraz się znowu widzimy. A, słuchajcie, mało. <laughs> Dostajecie ładowarkę Enso, która tak, nie znam się na ładowarkach, ale jak waży ładowarka trochę, znaczy, że jest dobra. Tak mi się wydaje, to trochę waży, jest ciężka. Więc mamy ciężką, ładną ładowarkę, kulki zapasowe, jakieś sitka, jakieś silikonowe coś. Nawet mamy jeszcze poker, słuchajcie, ale to warto ustalić. Widziałem, że ten poker warto użyć, jak się nabije cybuch, żeby tutaj te dziurki przepchać, żeby ten tytoń był jak najbardziej puszysty, czyli tak samo jak z X K nie możemy ubijać tego tytoniu, musi jak najbardziej oddychać. I jeszcze na sam koniec mamy takie pudełeczko, Najgorzej zapakowane z tego wszystkiego, najgorzej wyglądające. I w środku mamy wężyk. Wężyk, z którego będziemy palili. I wężyk jest z takiego, z oplotu. To nie jest skórka, to jest takie tam tworzywo sztuczne, ale taki oplot jak w wysokiej jakości kablach do głośników. Czyli to tak ma, sprawia wrażenie jakościowego. I taki śmieszny, malutki ustniczek. To chyba akurat już skórka jest w tym miejscu. I końcówka chyba stalowa. Taki krótki, ale porządek. Troszkę się dokształciliśmy, bo to nie jest takie proste, bo to jest połączona fajka. Dostaliśmy instruktaż, ale nie wszystko <laughs> nam wytłumaczono. To są jednorazowe kubeczki. Nie wiem w jakim celu w sumie, bo mamy dwa wielorazowego użytku. Dlatego to w ogóle jest nam niepotrzebne w tym momencie. Dalej mamy, się dowiedziałem, jak mamy tutaj, o, to się tak zdejmuje, to mamy tutaj taką pokryweczkę i tutaj oprócz tych kulek mamy jeszcze takie silikonowe coś. Jak to sobie tutaj nałożymy, to to nam zmniejsza intensywność grzania. I tam było napisane, że to niby dobre pod herbale jest. No ale może przetestujemy, może nie. Myślę, wydaje mi się, że niekoniecznie to będzie potrzebne, zmniejszy po prostu temperaturę i też będzie dobrze. Więc mamy tutaj jeszcze jednorazowe te ustniczki, mamy ten multitool, mamy to jest do wyciągania właśnie tego cybuszka tutaj ze środka. Już się nam udało nagrzać. Tu jak się widzi takie pomarańczowe na krańcach, znaczy, że jest mała temperatura, będziemy zwiększyć temperaturę, to będzie nam się jakby ta światełko rozszerzało, będzie wiadomo, że się wtedy jest większa temperatura. I no w ogóle zobaczę, dobra, słychać mnie. Ym, to się nagrzewa około pięciu do ośmiu minut, bliżej sześciu bym powiedział. Nabyliśmy, włączyliśmy, nagrzało się. Nie było żadnego dźwięku, że już jest nagrzane, więc trzeba patrzeć na tą lampkę. No i co? Chyba tyle. Nic nie pozostaje nam innego jak palić. Chyba się pali. Strasznie niekomfortowe jest to, że się z tego bardzo ciężko pali. Te otworki, które tutaj są, są tyci, to tak jakbyśmy kupili no pączka za sześćdziesiąt złotych, bo już teraz trzydzieści chyba nie kosztują pączki. I to się tak z tego pali. No tragedia, no. Palimy jakiś jasny tabu, taki smak, którego nie ma w Polsce. Nie pamiętam, co to jest. Ale słuchajcie, ciężko się z tego pali, ale smak jest dobry. Można to sobie w każdej chwili podnieść. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widać, że tytoń mocno opadł pod wpływem temperatury. Bardzo fajnie to wieczko tak na magnesie wchodzi. Jest taki przyjemny. W ogóle ta fajka ma dużo takich przyjemnych rzeczy, że tak patrzysz, dotykasz, no fajnie, fajnie. Ale nagle przechodzimy do węża, to tak się jakoś dziwnie wtyka. Takie, takie jest trochę niedopracowane w tak niektórych momentach. Że ogólnie pomysł mają niezły, ale mogliby jeszcze troszeczkę nad tym popracować.
Mówili na targach, że zrobią drugą wersję, gdzie będą większe otwory. Ja liczę, że wtedy, no oczywiście ta fajka będzie wtedy większa. Liczę, że wtedy ten koncept będzie lepszy i to na ten moment, słuchajcie, nieważne jaki smak jest. Dla mnie to jest dyskwalifikacja przez to, że tego się ciężko pali. To tak, chcesz wziąć bucha, ale nie jesteś w stanie, bo jesteś przytkany. To nie jest przyjemne. Dobra, zwiększymy temperaturę. Po zwiększeniu temperatury trzeba czekać jakieś sześćdziesiąt sekund, żeby ta temperatura wzrosła. Ciekawa sytuacja się teraz dzieje. W ogóle w tej fajce. Jak palisz, to chłodzisz, nie palisz, grzejesz. Bo grzanie jest od dołu, X K H było od góry i potem rozchodziło się na dół. Więc X K H działa trochę podobnie jak zwykła shisha, a tu jest właśnie odwrotnie. I teraz właśnie sobie paliłem, chciałem rozdmuchać tą sziszę i ją zgasiłem. Ale zwiększyłem temperaturę i wcale nie czuję, że jakoś ten smak jest lepszy. Czyli trzeba uważać, nie dawać ognia, bo to nie zawsze jest dobre. Tak, im wyższa temperatura, tym nie jest lepiej. Na tych najniższych temperaturkach było najfajniej. Przejmiemy dla jasnego tytoniu, a zaraz zabijemy ciemny. Nie ma co czekać, nabijamy ciemny. Nagrzaliśmy Pinkmana z Must Have'a, czyli klasyka, klasyk, niska temperatura. Czasem ciężko ogarnąć, kiedy się nagrzewa, kiedy się nagrzało, bo był gorące. Słuchać jak syczy. Uuu, tu jest inaczej. Tutaj to się dzieje. Bardzo mocny i wyraźny. Chmura jest. Na pewno będzie mniejsza niż z normalnej sziszy, bo nie jesteście w stanie wziąć takiego bucha mocnego. Troszkę mam wrażenie podobny efekt jak w X K H. Tyle, że w X K H jesteście w stanie palić jak z normalnej sziszy. Inaczej się to podgrzewa, inaczej smak wyciągany jest, trochę inaczej nikotyna, ale to bardziej przypomina normalną sziszę. A tutaj, no oczywiście, tu macie kompletną fajkę. Fajnie, ucho sobie możecie wziąć i sobie z tym chodzić. Może dosyć ciężkie jest. Może nie do końca mu ucho tą i tej rączce, choć wiadomo się nie urywa. Teraz staram się wziąć takiego dużego bucha, aż mnie płuca bolą, słuchajcie, żeby takie, trochę jak dmuchacie balona, to <laughs> na wydechu macie takie ciśnienie i was później jesteście zmęczeni. Tak tutaj jesteście zmęczony, więc z tego się pali tak małymi ilościami. Takiego, tak na smaczku się pali, a nie dla takiego dużego jarania. Ale zakładając, że jedziecie gdzieś tam w plener, nie chce wam się węgli zabierać, rozpalarek i tak dalej, chcecie sobie zapalić fajkę i będzie, będzie to ciemny tytoń, będziecie zadowoleni. No bo z braku laku takie coś jest super. Ale jakby się rozpaliło normalnie węgle, albo wziął się X K H, to by się raczej lepiej paliło. Jedna bateria wystarcza na sto dwadzieścia minut palenia.
Czyli dwie godzinki. E, czyli dwie nabite macie. Tam mały cybuszek, mały tytoniu. Jest podobnie jak w X-Kachu. Macie jakieś pytanka, piszcie pod spodem, chętnie na to odpowiem. Będę szukać informacji, żeby wam na to odpowiedzieć. Myślę, że więcej testów już z tego nie będziemy robili. I raczej tego do sprzedaży nie wprowadzimy, dopóki nie zrobimy nowej wersji, nie przetestujemy i okaże się, że będzie lepsza. Mam nadzieję, że wam się podoba kolejna recenzja elektrycznej shishy. Troszeczkę wam daję tutaj pogląd na to, jak rynek teraz wygląda tych elektrycznych fajek. Jest nieźle, czasem średnio, czasem źle. Jak na razie średnio i nieźle to wygląda. Niech będzie z wami. Trzymajcie się. Cześć. Pa.